Trzeba skręcić na skrzyżowaniu, zaraz ci pokażę.
Dzisiaj jedziemy po Predatora, nie Grzesiu?
Nie wiem.
Co?
Jeszcze nie.
Zobaczymy, nie?
Nie wiem. Nie wiem jeszcze.
A co ogólnie będziemy sprawdzali? Zobaczymy najpierw może papiery.
Tutaj ulice jest jakieś.
Numer ramy ci się zgadza?
Damian, najpierw się przejedziemy, czy to w ogóle się opłaci.
Wiecie,
No właśnie, najpierw się przejedziemy, a później będziemy myśleli, będziemy resztę sprawdzali.
gdzieś musi być tu, w tą drogą.
A jakieś narzędzia brałeś czy coś ze sobą?
Tu się wjeżdża. I tam y, ze sto
Nie.
No ale w sumie my
metrów dalej i...
Kamień, kamień ma, nie?
mamy czterech specjalistów w aucie od quada.
Możemy podjechać, zobaczymy, czy się rozbił, czy się nie
Każdy od
Ka każdy,
rozbił.
czego innego.
każdy coś powie, każdy zobaczy i może dzisiaj na tej pace będzie wracał z nami Predator.
Oby.
Możemy nagrać później film, nie?
O.
Raptor kontra Predator. <laughs> Ale maszyna. Licznik. A powiedz mi, jaka to jest pojemność?
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt. A to jest to samo co Bashan? Ten sam silnik? Czy nie?
To chyba nie.
Nie.
Chyba nie.
No jest maszyna. Fajnie wygląda z przodu, taki fajny ma wygląd. Elegancki. O, pokaż jak świecą lampy. <laughs> Super. Super się to prezentuje. Nie no, ale wyglądowo to fajny ma, nie? Quad. Tylko mówię, większy silnik i byłoby super maszyna do jeżdżenia.
No, dokładnie.
O, tak mamy tu licznik. Nie wiem, czy będzie widać.
Jeszcze nawet akurat chyba to jest chyba na pewno.
O, dwadzieścia cztery tysiące przejechane już ma.
Ej, ja mam filmik nagrany jak ten jest? No.
Ej, a ten wskaźnik paliwa ci nie działa, czy co?
Nie, nie.
Nie działa.
Nie. Że jedziemy niby sto, sto pięćdziesiąt. No, no, na liczniku mi cały czas pokazuje, bo on zawyża, nie?
Tutaj?
Bo mam tam spierdoloną tą y, kabel, nie?
No, no. No.
I że jedziemy od... Średnia wychodzi od stu do stu czterdziestu pięciu, stu pięćdziesięciu, no.
No, no, no. Nie no, elegancko.
A to wiesz, to nie widać tak na kamerze, że to tak szybko jest.
No.
Znaczy widać na pewno, ale wiesz, na liczniku widać, że sto pięćdziesiąt zapierdalamy. Od ściany, wiesz, że to
<laughs> Ale serio, jak jechaliśmy sto pięćdziesiąt pokazywał?
no sto pięćdziesiąt pokazywało, no. sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć.
No, no.
Wiesz, zajebiście, nie?
No to będzie kurwa gruby filmik. <laughs> Pokaż jak go wy wypychasz. Nie no, magia. Z tymi normalnie jest magia. Magia. <laughs> Fajnie to wygląda. Skąd ty te żarówki w ogóle wziąłeś?
No z internetu, jak chcesz, to ci zamówię takie. Yy, dwadzieścia siedem złotych z pilotem.
No, no.
Przełączasz sobie, masz poli, masz migające, jakie chcesz.
No, no.
Kolory masz, chyba z trzydzieści kolorów jest różnych. Na, na miko, na ten, na... No.
To jak będzie ten quad na sprzedaż, to ile będziesz chciał pieniędzy za niego?
Nie wiem, gdzieś może z pięć i pół, pięć.
pięć i pół. A jak ktoś będzie chciał kupić, to może, to może kupić.
No ja za niego też dałem pięć dziewięćset. Ja za niego pięć dziewięćset dałem.
No. pięć dziewięćset dał, za pięć i pół sprzeda. Fajny quad. Fajnie wygląda. Tylko bez tych kół będzie, nie?
Będą też fajne koła jeszcze.
Ale elegancko wygląda z tym.